Ostatnio to i tak zimno coś, że aż się nie chce nic. Wam też się nie chce? Jakoś tak przez ten śnieg. I po co komu była ta burza śnieżna? Chcesz pracować w TVP? Musisz zachować jakiś minimalny poziom, nawet na swoich urodzinach. No cóż, Andrzej Piaseczny obchodził swoje 50. urodziny. Zaprosił na nie m.in. Nergala, gdy tam sobie popijali. Piasek wniósł toast i tam sobie popsioczył trochę na partię rządzącą. Nergal wrzucił toast na Instagrama, no i powstała burza.
Las bardzo
I bezrobocie.
PiS i Konfederacja i wszystkich No nie mów.
I nie taka śnieżna, która swoją drogą też już nadeszła nad Polskę i czas nas troszkę przysypała, tylko taka medialna. TVP oburzone, bo przecież Piasek występuje u nich w roli jurora w The Voice Senior. Telewizja Polska oświadczyła między innymi, że nie akceptuje wulgarnych i gorszących zachowań, w tym takich, jakie zaprezentował ostatnio pan Andrzej. Oraz że wyraża ubolewanie, że do takiego poziomu mogła zniżyć się osoba zaproszona do udziału w programie telewizji publicznej. Zaznaczyli również, że przy kolejnych produkcjach będą brali pod uwagę zachowanie artystów w życiu prywatnym. To wywołało przypuszczenia, że widzowie nie zobaczą wokalisty w kolejnych edycjach. Pojawiły się również pytania co do udziału w programie Michała Szpaka, który zasiada w fotelu trenera The Voice of Poland. I teraz pytanie, czy nie podoba im się wulgarny sposób wypowiedzi, czy to, że Piasek jednak jebie PiS? Czy to jakoś tak nie świadczy o tym, że jeśli nie popierasz partii, to w państwowej telewizji nie masz czego szukać? Czy faktycznie zachowanie Piaska jest na tyle niegodne, że w żadnej stacji by go nie przyjęli? Z jednej strony życie prywatne i poglądy polityczne nie powinny mieć wpływu na jego pracę, bo przecież nie siedzi obok Danuty w wiadomościach, tylko jako juror w programie muzycznym. Z drugiej strony nagranie stało się publiczne i sprawa również. Tylko czy pracownicy telewizji państwowej nie mają już prawa wygłaszać własnych poglądów innych niż ma Kurski? Pewnie nie mają, jeśli pan Piasek zostanie zwolniony, a zapewne tak się stanie, to zapraszam, zrobimy jakieś The Voice BNB.
Elon Musk był najbogatszym człowiekiem świata aż przez 4 dni. Swoją drogą chciałabym być chociaż przez minutę tak najbogatsza na świecie, więc szacun. Dla mnie i tak szacun. Akcje Tesli spadły o 8% w ciągu 4 dni, co oznacza, że Elon Musk stracił 14 miliardów dolarów, tym samym Jeff Bezos znów trafił na pierwsze miejsce. Jednak, jak twierdzą eksperci, i on nie zajmuje tego miejsca na długo, bo już zaraz ponownie zostanie wyprzedzony przez Elona Muska. No i w sumie co z tego, że ma tyle hajsu, jak zapewne w Kraśniku to on i tak nigdy nie był. No ale śmiechy śmiechami, myślę, że dla niego to nic strasznego, a wręcz przeciwnie, kolejna motywacja do tego, aby się rozwijać. Wiecie, ja marzę o tym, aby kiedyś skolonizować jakieś mieszkanie na własność, a nie wynajmować ciągle, a on marzy o tym, żeby skolonizować Marsa. A wy co byście zrobili, jeśli mielibyście jego majątek? Jak mi tak narzekacie w tych komentarzach, że ja nic tylko narzekam, to mam dla was bardzo dobre wieści. Niedługo będziecie mogli sobie popracować do 67 roku życia. Mam nadzieję, że was uszczęśliwiłam tym, że nie będziecie musieli siedzieć na głodowej emeryturze, tylko na spokojnie sobie pracować. Nie dziękujcie, nie ma za co. Prognozy demograficzne pokazują, że polskie społeczeństwo będzie w najbliższych dekadach zmniejszało się pod względem liczby osób przy jednoczesnym procesie starzenia się. Szacuje się, że w 2050 roku około 1/3 naszego społeczeństwa będą stanowić osoby w wieku powyżej 65 roku życia, a liczba osób pracujących będzie znacząco niższa niż w okresie przed podjęciem aktywności zawodowej oraz tych po zakończeniu aktywności zawodowej oczywiście. Z kolei z prognozy ZUS wynika, że do 2080 roku liczba osób w wieku produkcyjnym osiągnie niewiele ponad 14 milionów osób, a osób w wieku poprodukcyjnym przekroczy 15 milionów. Polska jest jednym z najszybciej starzejących się społeczeństw w Europie. Jest to ostatni moment, kiedy powinniśmy rozpocząć przygotowania, jak sobie z tym problemem poradzić. Można to wszystko wyczytać w opracowaniu zatytułowanym Demografia – największe wyzwanie tej dekady. Uwzględniając, że łączna wartość zobowiązań Funduszu Ubezpieczeń Społecznych wynikających z odprowadzanych składek emerytalnych dzisiaj wynosi około 3 bilionów, grozi nam zapaść systemu emerytalnego. No chyba że podniesiemy wiek emerytalny. Konieczne jest wyrównanie i podniesienie wieku emerytalnego do poziomu 67 lat. Powinno to następować stopniowo w przypadku mężczyzn do roku 2025, a w przypadku kobiet Do roku 2040. Należy podkreślić, że podniesienie wieku będzie odczuwalne dla obecnych 50-60-latków, którzy będą pracowali dłużej o kilka miesięcy, maksymalnie rok, półtora. Obejmie to przede wszystkim dzisiejszych 40-latków i osoby młodsze, piszą eksperci z Instytutu Emerytalnego. Już Wam lepiej, zamiast mieć głodową emeryturę, będziecie mogli sobie na spokojnie popracować. Jeśli znajdziecie jakieś takie szczęśliwe newsy jak ten, żeby nie było, że ciągle narzekam, to dajcie znać na grupie Podstawki Macieja Reaktywacja. To tam sobie będziemy mówić, tylko dobre wieści będę przekazywać, żeby nie było, że narzekam. Facebook i zbieranie danych o ludziach to żadna nowość i wszyscy wiemy, że zakładając konto na Facebooku sprzedajemy swoją duszę diabłu. I w sumie nie tylko duszę, a całe swoje życie. I to nie jest jakaś nowość i tutaj nikt Ameryki nie odkrył. Jakby tego było mało, użytkownicy zaczęli wieszać na Facebooku psy za między innymi przymusowe łączenie konta na portalu z kontem Oculus na goglach VR oraz za zmiany w regulaminie WhatsAppa. W obliczu tych pożarów przedstawiciele portalu uznali z jakiegoś bliżej nieokreślonego powodu, że dobry moment na to, by przebudować menu prywatności. To właśnie w nim widać, ile danych na nasz temat w serwisie jest przechowywanych. Uwaga, wprowadzone w 2018 roku narzędzie z początku podzielone zostało na dwie sekcje, czyli dane zostawiane przez nas i dane zbierane na nasz temat przez innych. Firma uznała, że ten podział jest zbyt ogólny i postanowiła wyszczególnić, jakiego typu informacje gromadzi i podzieliła je aż na 8 kategorii w ramach sekcji Dostęp do Twoich informacji, którą można znaleźć w menu aplikacji Facebooka na smartfony. Znalazły się następujące podmenu. Twoja aktywność na Facebooku, informacje osobiste, znajomi i obserwujący, zarejestrowane informacje, aplikacje witryny poza Facebookiem, informacje dotyczące bezpieczeństwa i logowania, informacje o reklamach i preferencje. Czy to dobrze, czy źle, ciężko stwierdzić. W każdym razie to naturalna kolej rzeczy, że coraz więcej informacji o sobie przekazujemy rządom i korporacjom i jakoś tak coraz mniej nas to obchodzi.